Dzisiaj na moje biurko trafia bardzo fajny gadżet, coś nowego, czegoś takiego jeszcze u siebie nie miałem. Jest to firma, która się nazywa AfterShokz i dostaje bezprzewodowe, bluetoothowe słuchawki, które się nazywają Trekz Titanium. Co ciekawe jest w tych słuchawkach, to mianowicie, że na pudełku już widzimy, że producent nam anonsuje, że to jest bone conduction headphones, czyli będzie to słuchawka, która będzie słuchawką z przewodnictwem kostnym. Co to mianowicie znaczy? A mianowicie znaczy to to, że będzie dźwięk do naszego ośrodka słuchu docierał poprzez kości policzkowe. Bardzo ciekawe rozwiązanie, za chwilę o tym Wam dokładniej opowiem. Jeśli chodzi o zestaw, jaki nam dostarcza producent, to oprócz samych słuchawek znajduje się przewód USB, którym będziemy te słuchawki ładować z naszej posiadanej już przez nas ładowarki sieciowej. Oprócz tego mamy dwie dodatkowe gumki, które mają nam pomóc w momencie, kiedy te słuchawki byłyby dla nas za luźne, oraz dodatkowe etui, które będzie mogło te słuchawki chronić podczas podróży. Same słuchawki, tak jak było anonsowane na pudełku, są wykonane z tytanu, czyli jest ramka tytanowa. Tak mniemam, że producent tutaj faktycznie tak to zrobił i ona jest pokryta w tym przypadku taką niebieską gumą i są te elementy z czarnego plastiku też w miarę fajny sposób z tym wszystkim zespolonym. Jeśli chodzi o użytkowanie, o prostotę tych słuchawek, to faktycznie nie mamy tutaj zbyt wielu znaków zapytania. Mamy przysłonięte złącze USB. Jest ono przysłonięte z tytułu takiego, że słuchawki są wykonane w technologii IP55, czyli będą odporne na wodę. Nie musimy się absolutnie stresować, że gdzieś tam w momencie, kiedy będziemy na dworze, zacznie padać deszcz. Także jest chronione gniazdo USB do ładowania tych słuchawek. Bateria, która jest zainstalowana w tych słuchawkach, ma nam wystarczyć na 6 godzin pracy. Mamy dwa przyciski funkcyjne, plus i minus, czyli można założyć, że jest to regulacja głośności. Również przycisk plus ma dodatkową funkcję. Dłuższe przytrzymanie powoduje włączenie lub wyłączenie całego zestawu słuchawkowego. Samo parowanie przeszło bez absolutnie najmniejszych problemów z moim telefonem. Dodatkowym elementem na słuchawce lewej jest przycisk wielofunkcyjny, opisany dokładnie w instrukcji. Służy on do sterowania odtwarzaczem muzyki. Możemy pauzować, przewijać, wznawiać. Również służy do odbierania, kończenia i przełączania się pomiędzy rozmówcami, którzy do nas będą dzwonić. Na drugiej słuchawce, czyli na prawej, mamy otworek i w tym otworku znajduje się mikrofon i będzie wtedy taka słuchawka nam pełniła funkcję zestawu głośno mówiącego. Co najciekawsze i co najważniejsze, tak naprawdę tej słuchawki nie wkładamy do ucha. Ta słuchawka będzie nam się opierała na kościach policzkowych. W tym momencie mamy otwarty kanał słuchowy. O, i warto jeszcze dodać, że w zestawie również producent dodaje nam dwa korki do uszu, jeżeli byśmy chcieli odciąć się od zewnętrznego źródła dźwięku, na przykład w samolocie od tego szumu silników, musimy użyć sobie zatyczek do uszów, bo te słuchawki nam absolutnie nie blokują kanałów standardowych, którymi dźwięki do nas docierają. Niemniej jednak jak ustawimy głośność powyżej średniej, to te dźwięki już docierają dużo trudniej, ponieważ są zagłuszane przez tą muzykę, bo jest ona bardzo dobrze w głowie słyszana. W jaki magiczny sposób się to dzieje? Mianowicie w tych słuchawkach znajdują się elementy, które delikatnie wibrują i ta wibracja jest przenoszona na nasze kości policzkowe i one w jakiś tam cudowny sposób docierają do naszego ośrodka słuchu. Działa to faktycznie, trochę byłem zdziwiony, że to tak dobrze działa. Pierwszym elementem, jaki mnie tutaj nie zagrał na początku, to było to, że w momencie, kiedy sobie założyłem te słuchawki, kiedy je dociskałem, grały głośniej, a kiedy pozostawiałem je dociśnięte, troszkę ciszej. Ale okazało się, że była to moja wina, ponieważ nie zdjąłem sobie okularów i w momencie, kiedy oprawki od okularów już nakładałem na same słuchawki, wtedy one wyśmienicie przylegały do tych kości policzkowych i sam dźwięk był doskonale słyszany przeze mnie. Można by powiedzieć, że dźwięk słyszy się gdzieś tam w środku w głowie, ale tak naprawdę no, on dociera do nas przez standardowy ośrodek słuchu. Oprócz tego, kiedy ustawimy wyższą głośność pracy tych słuchawek, czujemy takie delikatne smeranie po policzkach, ale jest to smeranie dość przyjemne, nie ma to absolutnie żadnego dyskomfortu, jeśli chodzi o korzystanie z takich słuchawek. Jest to fantastyczne rozwiązanie dla osób, które tak jak ja nie lubi mieć niczego w uszach. Ja albo korzystam z słuchawek takich dużych, które zakładam sobie na głowę i one, całe ucho mi tam do tych słuchawki wchodzi. Raczej tych wewnątrzkanałowych nie stosuję, jeżeli nie muszę, a tutaj jest to bardzo fajne rozwiązanie, że nie mamy dużego pałąka, nie mamy dużych słuchawek, nic nas tam nie przyblokowuje, nie ma problemu z cyrkulacją powietrza, uszy nam się nie począ gdzieś tam w jakimś gorącym środowisku. Dla sportowców myślę, że to jest genialne rozwiązanie, bo też nic nie będzie im ucha zatykało, nie będzie tam powodowało nadmiernej potliwości, a jednocześnie będzie również otwarty kanał słuchowy na dźwięki otoczenia, czyli jest mniejsze prawdopodobieństwo, że wpadniemy pod nadjeżdżającą ciężarówkę, bo uda nam się ją usłyszeć. Generalnie jeśli chodzi o jakość dźwięków, sam odsłuch bardzo fajny, sam gadżet, same to urządzenie, same te słuchawki przypadły mi bardzo mocno do gustu. Wydaje mi się, że mogą się one stać moimi ulubionymi słuchawkami. Jakość dźwięku, nie nastawiajmy się na jakość audiofilską hi-fi, z tego względu, że to pasmo przenoszenia tych słuchawek chyba związane z charakterystyką ich pracy właśnie przez to, że jest przewodnictwo po kościach policzkowych, jest takie, a nie inne i bardziej słyszymy środek, czyli te tony powiedzmy środkowe. Niskie są mocno obcięte, wysokie też są delikatnie przycięte. Najbardziej brakuje mi tutaj basu, no bo z tego jako takiego basu, takiego mocnego uderzenia nie wyciśniemy. Niemniej jednak bardzo wszystkim polecam, jeżeli Takie słuchawki, jeżeli też macie taki dyskomfort jak ja, że nie lubicie, jak słuchawki są umieszczone u Was w kanale słuchowym, to to jest fajne rozwiązanie, szczególnie na lato, jeżeli będziecie chcieli no, mieć dość dobry przepływ i wentylację. Zachęcam Was do komentowania, czy macie takie słuchawki, czy żeście kiedykolwiek z tych słuchawek korzystali. Jeżeli nie, to pewnie gdzieś będą one powystawiane też w jakichś sklepach niebawem dostępne na rynku i zachęcam Was, żeby pójść i sobie przetestować. Fantastyczna sprawa, też dużo fajniej można komuś takich słuchawek użyczać niż słuchawek wewnątrzkanałowych, bo też tutaj jest higiena o tyle wyższa, że nic gdzieś tam w środku w uchu nam się montowało nie będzie. Zachęcam do oceny filmu, jeżeli film Wam się podoba, proszę łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Zachęcam również do subskrypcji kanału TestHubPL, gdzie zobaczycie kolejne filmy z bardzo interesującymi gadżetami.